Uwaga, szybkie ogłoszenie na temat wspierających. Do tej pory tylko i wyłącznie wspierający z rangą N P C e, mogli zostać dodani do animacji. Tak jak pan Tytan, w ogóle pan Tytan od pięciu miesięcy, powalony człowiek, pozdrawiam serdecznie. Co animację, w każdym odcinku jest chłop po prostu zanimowany i gdzieś tam w tle sobie popierdziela. Także wy również możecie się znaleźć, wybierając opcję N P C, albo od tego momentu, słuchajcie, pojawia się zmiana polegająca na tym, że raz w miesiącu wybiorę sobie jedną osobę z rangi poniżej N P C, czyli tam giciory, atencjusze i tak dalej. I jedna z tych osóbek po prostu randomowa pojawi się jako N P C w animacji. Także każdy, kto po prostu wspiera, ma szansę tak naprawdę pojawić się w animacji jako taki N P C, tak jak Tytan. Tylko Tytan ma stuprocentową szansę, a wy tam, nie wiem, w zależności od ilości wspierających, no to tam się szanse rozkładają. No w każdym razie tak to teraz wygląda. Tyle z ogłoszenia. Zapraszam na odcinek. Siemano, witam w kolejnym odcinku z serii Karoseria. Witam serdecznie. Tutaj timeline. Na timeline się sporo dzieje. Te wszystkie rzeczy są powycinane, ale nie są jeszcze poukładane. Mam kilka wątków do ogarnięcia, tak żeby się spinały ze sobą. I jeszcze nie wiem, jak ja to zrobię, bo mamy wątek i Kasix, jej misji
Ale już ustaliliśmy, co nas interesują główni bohaterowie, jak wszystkich interesuje tylko jaka jest moja misja. Więc jaka jest moja misja?
i jej śmierci. Nie wiadomo, co, co to było, co się stało.
Czemu jestem jęczącą Martą? No nie!
Czy to była Kasix tak naprawdę w tym kiblu?
Czemu Kasia jest też Martą? Kasia nie żyje? Halo, co tu się stało?
Co, jednak mnie zabili i teraz jestem duchem w kiblu? Ja pierdolę.
Nie wiadomo, nie wiadomo. Także ten wątek musimy tutaj sobie rozwinąć. Wątek z dzieciakiem.
Pachę, kurwa, tego dzieciaka. Do babki, kurwa, zaraz rzucę.
Niestety to nie był Kidos.
A kto?
To, to nie wiem, czy w kolejnym odcinku dam radę wątek z dzieciakiem pociągnąć. Wątek z gargulkami.
Tak. Po, po, z, nie, z, <laughs> Ja pierdolę, niesamowite, nie?
Gargulki?
Ośmieszanie mnie, kurwa, ośmieszanie mnie.
Interesujące. Masz jakiś pomysł, jak ich dosięgnąć?
Pierdolę te gargulki, kurwa. Co, jestem jakiś zjeb?
Tak, tak, musimy znaleźć kulki analne tej gałganicy. Czemu się...
What, Bladi, ty takie rzeczy mówisz?
Czemu się zajmujemy takim gównem? To jest bardzo dobre pytanie, aczkolwiek prawdopodobnie...
Jeszcze kilka innych wątków, które w międzyczasie się działy, także będzie ciekawie. Wątek z Diablesem też w ogóle trzeba sobie było jakoś rozwinąć. Nawet mam fajną sposobność po ostatniej reakcji.
Biedny zwierzak, no nie biedny zwierzak, no nie chcę go multi. Czajcie to? Tak, taki miły zwierzak jest. Chciałem tylko dwadzieścia A P S C, do tej pory nie dostałem za zwierzaka dwadzieścia A P S C, a go wypuściłem w dobrej woli. Wypuściłem go w dobrej woli, wypuściłem go w dobrej woli. dwadzieścia A P S C do tej pory nie dostałem. Ja nie wiem, czy to idzie. Ja mam wrażenie, że to jest brak poszanowania życia, naprawdę.
Ale jeszcze znalazłam sobie poprzednią reakcję na poprzedni odcinek. Była całkiem ciekawa. <laughs>
Aha, ja myślałem, że jakiś serial animowany będę oglądał. Z trzydzieści minut to będzie trwało. A to dziesięć minut trwa. Aha. A to nie jest, czekajcie, to nie jest ta dziewczyna, bo wydaje mi się... Tak, teraz pamiętam. Teraz, tak, tak, teraz pamiętam. Czy ja tutaj nie byłem czasami... Czy tutaj nie była ze mnie szydera? Mi się teraz przypomniało, to mogła być ze mnie szydera.
Nie, chyba nie było raczej szydery z tego, co pamiętam.
Ja pamiętam, tam ja, ja, ja tam nie byłem, bo ja nie jestem lubiany w tym środowisku. <laughs>
Ale pamiętam, że Diablesowi nie podobały się moje anim- animacje generalnie.
Teraz mi się przypomniało, że tutaj chyba ja nie byłem zbytnio lubiany.
I chyba po prostu nie ten, nie ten humor, to był case Ka- tak jak Kasix. Także tutaj historia chyba zatacza koło trochę, się powtarza. O, to chyba był ten odcinek, tutaj mamy Diablesika. <laughs> Szanowna loża ekspercka, let's see, let's see.
Nie wiem, nie moje poczucie humoru, no. Nie wiem, i dalej na animacji to mnie to nie bawi. Nie wiem, przepraszam, no. Ja wiem, że wszystkich streamerów to bawi, ale to nie jest moje poczucie humoru jednak, to, to nie wiem. Jedyne co mnie rozbawiło tylko to. Jak Nexus wyglądał, o, tak. No ale to tak to to... Mm, nie moje poczucie humoru. <laughs> Nie mam być szczery.
No, takie żyćko, takie żyćko, nie? Co, co zrobisz?
No nic, no nic, no nic, nie ma, nie ma co tutaj ten, nie ma, nie ma co tutaj sobie kolejnych wrogów robić. Dziwisz się? No, no to, a ja nie jestem ten miły? Czy się coś popierda? Słuchajcie, no, animacja ładna, animacja ładna, no ale to... Ja teraz nie wiem, czy oceniam animację, czy zawartość. Aha.
Dobra, ja mniej więcej tak obejrzałam sobie i generalnie w tej reakcji Diables jest tylko na początku i na końcu filmu. Ale to tak samo jak w case'ie Kasix. No nie wiem. No, dosłownie vibe jeden do jeden, nie? Tak, takie mam wrażenie. Dajcie znać, co wy myślicie. I ja pozdrawiam serdecznie Diables, pozdrawiam y, Nieuczesana w ogóle, bardzo was lubię, pozdrawiam serdecznie. I mam nadzieję, że w kolejnym odcinku animacji uda mi się rozwinąć wątek właśnie też z Nieuczesaną i z Diablesem. Łoby, łoby, fajnie byłoby. <laughs> Ale strasznie, naprawdę, strasznie mam dużo wątków, co może dłuższy odcinek z animacji. I korzystając z okazji i z tego, że nagrywam ten odcinek, to chciałabym skomentować jedną rzecz, o której wypowiedział się Multi.
Oglądanie cudzego kontentu na streamach jest ok. Trzy.
Jest okej, oczywiście jest okej, dopóki wprowadzasz coś w tym kontencie. Więc jeśli jesteś w stanie dodać coś do tego filmiku i opowiedzieć coś i dodać coś od siebie, że później ten materiał jest kurwa wzbogacony czymś, jakimś pierdeniem, to tak. Ale jak śpisz na streamie i wpierasz tylko jedzenie podczas całego filmiku, no to chujowo.
Nie no, generalnie y, dla mnie oglądanie na streamach jest spoko. Gdyby nie to, to, to by animacje tak się nie wybijały, co nie? Także ja tutaj zapraszam oczywiście do oglądania. W ogóle muszę chyba dać info takie, nie wiem, czy w opisach filmów, czy Może na banerze na kanale, nie wiem. Może tu i tu w sumie dam info, że jak najbardziej można oglądać na streamach moje animations.
Jest to mega fajny, kreatywny sposób spędzenia czasu ze swoimi widzami.
No jakby, o powiem tak, jest okej, nie jest okej w momencie, kiedy na przykład nie pokazujemy, na jakim to jest kanale, albo jakoś staramy się to ukryć, czy
Ja z- często zawsze zacząłem wrzucać filmiki na czat. Jak jest jakiś fajny filmik, to też zawsze wam mówię, żebyście dali lajka, czy tam jakąś aktywność zostawili. Natomiast y, oglądanie, oglądanie na Twitchu spoko. Natomiast y, jeśli załóżmy oglądasz filmik i nic kurwa na nim nie robisz, a później jeszcze reuploadujesz go na YouTube'a, gdzie też nic nie robisz, jest chujowe.
Ja na pogladam glownie cię, ale gdy ty nie masz streama, zawsze idę do kogoś innego N P K zbys przeszedł na Kicka, nie ogladałbym innych streamerów Kwitka, bo nie chciałbym się do ogladania.
Ja, my mamy na przykład taką zasadę z Kamileksiorem, że jeśli jest jakiś filmik, który oglądam na, na streamie, a wiem, że chuj tam powiedziałem, chuj tam zrobiłem, kurwa, zaśmiałem dwa razy, to nie wrzucamy tego po prostu.
A jeśli o reakcję, to ja też nie mam problemu z tym, że ktoś sobie wrzuci. Ktoś oczywiście, kto reaguje. Jak są wrzucane jakieś szoty na randomowe kanały, które nie mają ani wspólnego nic ze mną, ani z streamerami, no to trochę kiepsko, nie? Że ktoś w taki sposób sobie przywłaszcza jakby czyjąś pracę, no ale no co, co mogę poradzić na to, nie? No trudno.
Na pewno jest to promocja dla mniejszych twórców, którzy na przykład nie mają gdzieś tam normalnego przebicia. Czasami jakiś większy streamer na przykład jak gdzieś ich obejrzy, to gdzieś tam zostanie załapany i dzięki temu
No i na przykład nie wiem, czy zauważyliście, ale my nie wrzucamy na swój kanał na YouTubie e, reakcji na y, polski Hogwart na przykład. Bo uważam, że tyle ile pracy Karo w to wkłada, to y, tyle ja tam sobie z- pośmieję się kurwa w streamie, to nie ma sensu, żebyśmy to wrzucali.
Ja tak szczerze, ja myślałam, że po prostu, te, że te animacje nie są wystarczająco jakieś fajne, yy, dlatego nie są wrzucane nigdzie, ale jak tak, no to, to się cieszę, że tutaj jest to pozostawione dla mnie.
To Karo sobie wrzuca moje reakcje na swój kanał i dla mnie to jest spoko.
Ja generalnie też sama nie wrzucam y, po prostu shotów z reakcji y, bezpośrednio, bez montowania i tak dalej, tylko właśnie sobie łączę te reakcje, żeby nie było też jakiegoś spamu na moim kanale i w ogóle, no, no wiecie zresztą sami, nie? Ci, co oglądają, także no, tak to wygląda.
Niech sobie jeszcze dodatkowo na tym zarobi, kurwa.
Dzięki za to, bardzo mi jest miło, y, oczywiście. Oby więcej takich postaw. Pozdrawiam serdecznie. W imieniu tego widza zapraszam Was na szybką lekcję zielarstwa mugolskiego, y, czyli na prezentację roślin, które posiadam. Z tej lekcji nie wyciągniecie absolutnie nic, ale chociaż poglądacie sobie fajne kwiatki. Syngonium neon robusta, alokazja pierwsza, alokazja druga, alokazja trzecia, alokazja czwarta, monsterka i tutaj taki baby tej samej monsterki. Monsterka druga, Maranta Lemon Lime, Epi pierwsze, Epi drugie, Epi trzecie, Philodendron pierwszy, Philodendron drugi, Philodendron trzeci, Kalatea pierwsza, Kalatea druga, Aglonema, Dieffenbachia, dwie sansewirki, dwa zamiokulkasy, Kliwia, asparagus, bluszcz, skrzydłokwiat, jakiś coś, palma koralowa, trzykrotka zebrina, dracena wonna. I tyle na razie. Zobaczymy, co przyniosą kolejne miesiące, słuchajcie.
Ale na razie mi styknie tych kwiatków. Albym zapomniała, miałam odpowiedzieć sobie jeszcze na reaction pana Zwierzaka. Pan Zwierzak bardzo fajne reakcje daje, strasznie, strasznie lubię, bo fajne wskazówki daje i dzięki temu, słuchajcie, mamy progresik w animacjach, tak mi się wydaje. Niektóre uwagi biorę do siebie i się poprawiam, staram się. Właśnie z tymi tłami, jeśli chodzi o te tła,
Jak to?
Tu coś w programie nie wyszło. Kluczowanie Karo nie wyszło. Fajny mo mo motyw, ale coś tu kurwa się rozjebało. Coś tu się rozjebało.
Dobra, no trudno, idziemy.
No, coś się rozjebało.
nie pykło faktycznie, coś tam się rozkrzaczyło.
Idziemy.
Rozjebało.
Trochę mnie poniosło, przyznaję. No, będę próbować, nie? Na razie wolę skupić się na progresowaniu fabułki, tak żeby to lepiej się sklejało, może dłuższe odcinki, żeby były, a tło, no cóż, postaram się robić mniej skomplikowane, takie, takie w stylu jak była ta Kasix właśnie w kajaku sobie e, płynęła, to całkiem spoko wyglądało, myślę, więc na, na, na ten moment coś takiego będzie.
Pu, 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 pu.